Destaca cuando anda, va causando impresión. Cádiz cuando levanta, brilla como el sol. Su vestido de seda calienta mi corazón como en una novela en la televisión.
Jeden z najbardziej znanych bulwarów w Hiszpanii, mająca 500 metrów Explanada de España, zachwyca nie tylko malowniczym położeniem, ale przede wszystkim specyficznym ułożeniem marmurowych kostek, które do złudzenia przypominają fale morskie. Spacerując po promenadzie ma się wrażenie, że idzie się po falach na morzu. Co ciekawe, do stworzenia tej promenady wykorzystano 6,5 miliona marmurowych kostek w kolorze czarnym, białym i czerwonym. Zamek Świętej Barbary w Alicante, zbudowany pod koniec IX wieku przez muzułmanów, a w 1248 roku odbity z rąk Maurów przez wojska kastylijskie, dokładnie w dniu 4 grudnia. Stąd nazwa Castillo de Santa Barbara.
Porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura. Tropiezo con la arena, ya no me puedo controlar. Y bajando, bajando.
Z zamkiem Świętej Barbary wiąże się bardzo ciekawa legenda, która mówi o tym, że za czasów panowania Maurów ówczesny przywódca postanowił wydać swoją córkę za mąż. Nie potrafił jednak zdecydować, który z kandydatów, czy książę Almanzar, czy książę Ali, będzie lepszym kandydatem na męża Kantary. Postanowił więc zorganizować zawody. Ten z kandydatów, który jako pierwszy przywiezie przyprawę z Indii, zdobędzie rękę księżniczki Kantary. Książę Almanzar od razu wyruszył w podróż w poszukiwaniu przyprawy, natomiast książę Ali zdecydował, że będzie w inny sposób walczył o rękę Kantary. Obsypywał ją podarkami, wysyłał listy miłosne, no i oczywiście do Indii nie wyruszył. Kantara po kilku latach zakochała się w księciu Alim. Niestety książę Almanzar przywiózł w końcu przyprawę z Indii i przywódca musiał wydać Kantarę właśnie za niego. Zrozpaczona Kantara rzuciła się z zamku Świętej Barbary. Niedługo potem książę Ali uczynił to samo.
Góra Benacantil, na której znajduje się zamek Świętej Barbary, często nazywana jest przez Hiszpanów La Cara del Moro, czyli twarz Maura. Legenda głosi, że góra ta przybrała twarz zrozpaczonego przywódcy Maurów po utracie ukochanej córki Kantary i przyszłego zięcia księcia Aliego. El Barrio de Santa Cruz to najbardziej klimatyczna, kameralna dzielnica miasta i przede wszystkim najstarsza. Niegdyś zamieszkiwana przez tutejszych rybaków, dzisiaj jest jedną z największych atrakcji turystycznych Alicante. El Barrio de Santa Cruz to miejsce, które koniecznie trzeba odwiedzić, żeby zobaczyć te klimatyczne, wąskie, kręte ścieżki typowe dla tego klimatu śródziemnomorskiego. Bardziej klimatycznych zakątków w Alicante, czyli Plaza Portal de Elche przy samym porcie w Alicante. Znajduje się tutaj kawiarnia otoczona ponad stuletnimi fikusami. Tym, co warto wiedzieć o tym miejscu, to to, że do 1810 roku to miejsce nazywane było Placem Wiszącym, bo w tym miejscu wykonywany był wymiar sprawiedliwości.
Mira, Sofía, sin tu mirada sigo sin tu mirada. Dime, Sofía, cómo te mira, dime cómo te mira. Sé que no, sé que no, y sé que solo, sé que ya no soy hoy, hoy, hoy.
Zamek de San Fernando z XIX wieku powstał tutaj w celach obronnych dla wsparcia zamku Świętej Barbary oraz w celu utworzenia tutaj więzienia dla jeńców. W tym momencie jest to jeden z najlepszych punktów widokowych na Alicante. Warto tu przyjść zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem.
Kiedy oświetlone miasto i w szczególności zamek robią niesamowite. Uznawany jest za jeden z najpiękniejszych budynków w Alicante. Tym, co powinno się o nim wiedzieć, to historia jego powstania. Mianowicie na początku XX wieku bogaty biznesmen przyjechał do Alicante i chciał skorzystać z noclegu w pobliskim hotelu. Ze względu na to, że był zmęczony po podróży, jego wygląd nie wskazywał na to, że jest majętnym człowiekiem i odmówiono mu noclegu. Biznesmen postanowił zemstę na tym hotelu i naprzeciwko wybudował właśnie Casa Carbonell, zasłaniając temu hotelowi widok na morze i odbierając gości. Największy w Europie i niearabskiej części świata gaj palmowy w Elcie. Tutaj na ogromnej przestrzeni rośnie 500 000 palm. Co ciekawe, pierwsze palmy uprawiane były w tym miejscu ponad 2,5 tysiąca lat temu, jeszcze za czasów Imperium Kartagińskiego. Będąc w Elcie, koniecznie trzeba wejść na szczyt Bazyliki Santa Maria. Są tu przepiękne widoki na całe miasto, przede wszystkim na słynne ogrody, na gaj palmowy, który jest za moimi plecami. Niesamowity widok. Nieco męczące wejście, bo schody są dosyć strome, ale zdecydowanie warto.
Alicante to miejsce, które warto odwiedzić przez cały rok, bo tutaj przez prawie cały czas jest gorąco i słonecznie. Ja polecam przyjazd do Alicante w szczególności w październiku, kiedy nie ma już takich upałów jak w sezonie wakacyjnym i nie ma też takich tłumów jak w lipcu i sierpniu, dzięki czemu zwiedza się dużo łatwiej i przyjemniej. Temperatura powietrza w październiku w Alicante wynosi około 26-27 stopni. Woda w morzu jest w dalszym ciągu bardzo ciepła. Sporo osób kąpie się i schładza. Sporo ludzi też na plaży wygrzewa się i korzysta z uroków klimatu śródziemnomorskiego w Alicante.
Sé que ahora ya no sabes ni quién era. Tengo el calor de los pies en la arena. Eres tú mi luz cuando yo me perdía. Siempre sentí que tú me protegías. Siempre estaré aquí por ti. Da igual donde estés, yo quiero hacerte feliz. ¿Dónde estarás? ¿Cuál tu camino? Sin ti me siento un clandestino. Donde yo vaya veo tu rostro. Es un eterno, eterno agosto. Eterno, eterno agosto. Es un eterno, eterno agosto. Donde yo vaya veo tu rostro. Es un eterno, eterno agosto. ¡Vámonos! Y ya no vas a volver, no. Hey. Y no hay más que hacer, no. Y ahora solo quedo yo.